Obecnie obserwujemy wzrost zainteresowania nauką wśród młodych naukowców. Jak podają dane statystyczne GUS z 2022 roku, liczba doktorantów w Polsce po znaczących spadkach wzrosła na przestrzeni ostatnich kilku lat. Największym zainteresowaniem cieszą się dziedziny nauk inżynieryjnych i technicznych oraz nauk ścisłych i przyrodniczych. Jako doktorant Politechniki Warszawskiej mam przyjemność bezpośrednio obserwować te zmiany i stanowić część tej nowej generacji naukowców, którzy będą opracowywać nowe technologie i rozwiązania, aby ulepszać życie człowieka XXI wieku. W tym dynamicznie zmieniającym się świecie nowych technologii duży nacisk kładziony jest na zrównoważony rozwój i potencjał do wdrożenia opracowywanych rozwiązań. Wiele konkursów i grantów koncentruje się obecnie na strategii i potencjale komercjalizacji opracowywanych rozwiązań. Młodzi naukowcy są zatem od samego początku uczeni, by nie tworzyć nauki dla nauki, ale by poszukiwać rozwiązań, które mogą faktycznie przysłużyć się społeczeństwu. Jako przykład mogę podać moją pracę doktorską, w ramach której opracowuję drukowane elektrody do rejestracji i stymulacji komórek nerwowych mózgu. Jest to rozwiązanie, które po odpowiednim zaprojektowaniu i dopracowaniu będzie mogło znaleźć zastosowanie w przeciwdziałaniu epilepsji. Działania młodych naukowców są również wspierane przez ciekawe konkursy, do udziału w których z całego serca zachęcam. W 2022 roku miałem przyjemność wraz z zespołem otrzymać międzynarodową nagrodę w konkursie Nagroda Jamesa Dysona za projekt Smart Heal. Był to inteligentny opatrunek z sensorem pH do analizy stanu trudno gojących się ran. Tego typu konkursy dają młodym naukowcom okazję do wyjścia ze swoimi rozwiązaniami poza przysłowiowy garaż czy laboratorium, a w przypadku zwycięstwa pozwalają otrzymać nagrodę, która może zostać wykorzystana na dalszy rozwój rozwiązania.